<clears throat> Dzisiaj e, parę słów z trasy. Jadę samochodem i, i nie ukrywam, że um, rozmyślam o czymś i mówię, um, nagram parę słów na ten temat, co by mi nie uciekło. Głównym e, fragmentem, wersetem będzie e, drugi list Piotra, drugi list Piotra, pierwszy rozdział. Pierwsze cztery wersety. I tutaj jest napisane tak. Łaska i pokój niech się wam rozmnożą przez poznanie, a może od drugiego właśnie. Łaska i pokój niech się wam rozmnożą przez poznanie Boga i Pana naszego Jezusa Chrystusa. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności przez poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę, przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyśmy przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, uniknąwszy skażenia, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość. I tym kluczowym zdaniem, o którym chciałbym powiedzieć parę słów, jest, że zostały nam dane obietnice, drogie i największe obietnice zostały nam darowane. Bóg nas obdarował wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności, abyśmy przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, uniknąwszy skażenia, jakie na tym świecie po- pociąga pożądliwość. I to jest jak gdyby takie, taka główna myśl, o której chcę powiedzieć. Bóg dał nam e, wszystko, a dał nam to przez obietnicę. To jest troszeczkę, troszeczkę jak z tą ziemią obiecaną. Oto daję wam tą ziemię. I można powiedzieć, e, i daję wam obietnicę, że wydam ją w wasze ręce. Czyli z jednej strony daję wam, a z drugiej strony mamy ziemię obiecaną, która jest pełna e, wroga, Goliaci tam mieszkają, olbrzymi, są warowne miasta, ale Bóg dał obietnicę, że nie zostawię was, nie opuszczę, będę z wami, będę szedł przed wami, ja będę walczył za was. No, nieraz ktoś by chciał powiedzieć, Panie Boże, my chcielibyśmy wszystko dostać, ale nic nie robiąc, tak byśmy chcieli wszystko dostać.
Tak? No Bóg tak bardzo rzadko działa. Zawsze w tym, w tym elemencie otrzymania pewnych rzeczy od Boga my musimy uczestniczyć. Bóg nie błogosławi lenistwa. Bóg nie, nie błogosławi e, takiego, takiej postawy, no nie wiem, no słowo lenistwo chyba najlepiej to określa, takiej biernej postawy, nieaktywnej. Człowieka, który, który nie chce współpracować, to nie chce, nie chce brać odpowiedzialności razem z Bogiem za pewne rzeczy. I myślę, że jest to mądre, że Bóg, krótko mówiąc, nie wylewa swego błogosławieństwa na ludzi, którzy siedzą przed telewizorem i jedzą, delikatnie mówiąc, słodycze, piją Coca-Colę i oglądają telewizję i Boże, Ty obiecałeś, że dasz, to ja leżę, czekam, że dasz. Taki, taki sposób obdarowania po prostu jest deprawujący. A Bóg chce nas błogosławić, nie deprawując, więc nie ma innej opcji. Przez grzech, przez naszą naturę upadłą człowieka, Bóg chce nas błogosławić w sposób, który będzie nas rozwijał, dyscyplinował, przemieniał, a nie sposób, który będzie nas deprawował. No i tutaj jest pokazany sposób, jak możemy stać się uczestnikami błogosławieństwa. Wszystkiego, tam jest napisane, co jest potrzebne do, do życia i pobożności. W jaki sposób? Przez obietnicę. Wow. Przez obietnicę? Co to znaczy przez obietnicę, której Bóg nas obdarował? Nie będę odkrywczy mówiąc, że obietnice w większości przypadków są inne, ale w większości przypadków są warunkowe. Jeśli zrobisz to, ja zrobię to. Jeśli zrobisz to i pójdziesz w tą stronę, ja będę z tobą. Jeśli w tamtą, nie będzie mojego błogosławieństwa nad tobą. Jeśli będziesz mi posłuszny, to ja zrobię to. Jeśli wysłuchasz, ja odpowiem. Jeśli będziesz szukał, ja znajdę. Jeśli będziesz szukał mnie całym swoim sercem, objawię się. Jest, nie wiem, nie liczyłem, ale Biblia jest po prostu przepełniona obietnicami. I to jest sposób, w jaki Bóg chce wypełnić nasze życie wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności. Czyli Bóg zadbał o to doczesne życie, to naturalne, które potrzebujemy, jedzenie, ubiór i tak dalej, nasze potrzeby różnego rodzaju, aby były zaspokojone. Bóg zadbał o to wszystko. Jak również zadbał o ten element duchowy naszego życia, nasze serce, potrzeby duchowe, również o wszystkie zadbał.
Jeszcze raz posłuchajmy, jak to brzmi. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności, przez poznanie tego, który nas powołał, przez własną chwałę i cnotę, przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, uniknąwszy skażenia, jak, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość. Widzimy dwa etapy. Pierwszy etap to jest poznanie. Nie możemy um, wejść w tą procedurę, jeśli mogę tak technicznie powiedzieć, działania obietnic, jeśli nie przejdziemy najpierw etapu poznania. My musimy najpierw poznać Boga, poznać Jego Słowo, bo Jego Słowo to Bóg. Na początku było Słowem, Bogiem było Słowo, wszystko przez nie powstało, bez Niego nic nie powstało. Ono stało się ciałem, jest mowa o Chrystusie. My potrzebujemy poznać Chrystusa, poznać Jego Słowo. A co jest integralną częścią Jego Słowa? Już mówiłem. Jego obietnice. Nie poznamy tych obietnic, nie poznamy Boga, jaki jest, jaką ma naturę, nie zareagujemy na, ten, na te obietnice. Nie wejdziemy w ten proces, który już sprawia, że jesteśmy przemieniani w ten sam obraz, z chwały w chwałę. Jesteśmy, stajemy się wtedy współuczestnikami Jego boskiej natury i stajemy się bezpieczni przed pożądliwością. Nie upadniemy w grzech, nie będziemy zwiedzeni, bo nie można żyć w, e, naturą e, Chrystusową, nie można żyć naturą Bożą i równocześnie ulegać grzechowi. Nie. Gdy stajemy się współuczestnikami Jego natury przez obietnicę, jak tu jest napisane, unikniemy skażenia, unikniemy upadku. I teraz jeszcze parę słów chciałem powiedzieć na temat tego procesu. Na temat tego procesu. Moglibyśmy tutaj wziąć mnóstwo różnych obietnic i na podstawie tych obietnic pokazać naszą część i Bożą część. Zbliżcie się do Boga, mówi Słowo, zbliży się do was. Do was. Tak? Jest ruch z naszej strony, jest ruch z Bożej strony. Jest napisane, pokutujcie, wyznawajcie swoje grzechy, upamiętajcie się, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Jest taki znany e, fragment w Psalmie sto pierwszym, e, który, e, który pamiętacie, jest mowa o tym, e, o błogosławiony jest człowiek, tak, który nie idzie za radą bezbożnych, Nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w zakonie Pana. Rozważa jego, jego zakon dniem i nocą. I tak dalej, i tak dalej. I obietnica? Wszystko, co uczyni, powiedzie się. Ja myślę, że no nie ma wśród słuchających mm, tego komentarza ani jednej osoby, która by powiedziała: wszystko, co robię, powodzi mi się. Ze smutkiem chyba nie ma. Ktoś powie bardzo często, niektórzy powiedzą rzadko, niektórzy mówią pół na pół, ale ile osób powie: wszystko, cokolwiek czynię, powodzi mi się. Prawdopodobnie nie, o, nie poznałeś tej obietnicy. Prawdopodobnie nie poznałeś Boga, Jego natury. Jak dotrze do nas, że prawdą jest to, jakim się objawił nam Bóg w Chrystusie Jezusie, że On jest odpowiedzią w stu procentach, kiedy nie zgodzimy się na, na średniactwo, płyciznę, częściową odpowiedź Boga w naszym życiu, że On chce nas w stu procentach prowadzić, w stu procentach błogosławić. I wtedy odnajdziemy jedną z takich obietnic, które pokazują naszą część. Jaka jest nasza część? Rozmyślanie nad Jego Słowem dniem i nocą, nie zasiadanie w gronie szyderców. Z kim spędzasz czas? Jak spędzasz czas? O czym rozmyślasz? Czy na różnych komunikatorach społecznościowych w pewnym sensie przebywasz? Nie musisz siedzieć przy stole. Dzisiaj możesz siedzieć przy komputerze i przebywać w gronie szyderców. Oglądać e, YouTube'owe filmiki, gdzie ktoś się naśmiewa z kogoś, z czegoś. Przebywasz w gronie szyderców. Na imprezach firmowych, rodzinnych. Przebywasz w gronie szyderców. O czym rozmyślasz? Czy rozmyślasz o najnowszych nowinkach jedynie? Samochodowych, technicznych, nie wiem. Mnóstwo jest różnych rzeczy, o których można rozmyślać. Czy to ma wszystko taką, taką część wynikającą z normalnego życia? To cię nie pasjonuje. Trzeba coś rozważyć. Po prostu rozważasz, jest to częścią twojego życia lub pracy, ale tym nie, nie, nie karmisz się tym. To nie jest twój pokarm życiowy.
To, co robisz, to rozmyślasz nad Jego Słowem. Kiedy rozmyślałeś ostatnio nad Słowem? To jest coś więcej niż czytanie Biblii. To jest właśnie rozmyślanie, to jest coś takiego, że właśnie jadę dzisiaj samochodem i rozmyślam nad tym do tego stopnia, że, że chcę to nagrać, chcę się tym podzielić. Na tyle mnie to zajmuje, że chcę to wyrazić, chcę się tym dzielić, bo rozmyślam o tym. Prawdopodobnie to, o czym mówisz, demaskuje to, o czym rozmyślasz. Kiedy ostatni raz dzieliłeś się z kimś? Słuchaj, ostatnio myślałem nad takim fragmentem z Biblii. Czytałem go i rozmyślałem nad tą obietnicą, nad tym zdaniem Jezusa. Słuchaj, no po prostu to jest coś niesamowitego. Tutaj czegoś nie rozumiem, ale rozmyślam nad tym. Lub właśnie rozmyślałem i zrozumiałem coś. To jest niesamowite. Bóg jest cudowny. Chcę się z tobą podzielić. Kiedy ostatni raz coś takiego w twoim życiu miało miejsce? Kiedy dzieliłeś się? Prawdopodobnie nie dzielisz się, gdy nie rozmyślasz. Nie, nie rozmyślasz, bo nie czytasz. Nie, rozważ, nie, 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 nie rozmyślasz, bo nie, bo nie, nie kładziesz się, nie klękasz, nie spacerujesz, rozmyślając o tym, co przeczytałeś. Dlatego nie możesz być osobą, której ta obietnica się wypełni. Czyli wszystko, co uczynisz, powiedzie się. To jest cudowna obietnica. Jest tak wiele obietnic, gdy, gdyby wprowadzić je w życie, czyli gdybyśmy my zrobili swoją część, wiadomo, Bóg jest wierny, zrobi swoją. Ale nieraz jedna obietnica wprowadzona w życie, na przykład ta jedna z Psalmu pierwszego, jest w stanie całkowicie zmienić nasze życie. Takich obietnic w Biblii jest dziesiątki. Wyobraźcie sobie, gdybyśmy wprowadzili w życie dziesiątki Bożych obietnic, naprawdę stalibyśmy się uczestnikami Jego natury, uniknąwszy skażenia, na, jakie na tym świecie pociąga pożądliwość, pociąga grzech. To jest fascynujące. To jest fascynujące. To jest fascynujące. Jak cudownie Bóg nas obdarował tymi drogocennymi, jak to ten fragment mówi, drogocennymi, cudownymi obietnicami. Wiecie, to jest, to, te, te obietnice to są jak jakieś takie eliksiry, które jeśli je przyjmiesz, one zmienią twoje życie.
W nich jest zawarta chwała Boża, w nich zawarta jest moc Boża. One są jak jakieś takie tajemne kody, które jeśli uruchomisz, nigdy już nie będziesz taki sam. Wow! I to wszystko leży na naszych półkach. To wszystko leży na naszych półkach. Ludzie szukają odpowiedzi na różnego rodzaju rzeczy, pytania w swoim życiu. To wszystko leży na twojej półce. To są jak właśnie te tajemnicze kody, które jeśli je użyjesz, zastosujesz, nigdy już nie będziesz taki sam. Pomyślcie o tym wersecie. W jaki sposób Bóg chce działać w naszym życiu. Nie módlmy się do Boga, aby działał po naszemu. To my działajmy według Jego planów, według Jego dróg. Jeśli On mówi, że chce nas zmienić i obdarować przez Jego obietnice, to zareagujmy na te obietnice. Wprowadźmy je w życie. Nie dziesięć może od razu naraz. Jedną. Wprowadź w życie chociażby tą obietnicę z Psalmu pierwszego. To jest pasjonujące, to jest fascynujące. Jak Bóg o wszystkim pomyślał i to nie jest coś skomplikowanego. Bóg nie powiedział, że obdaruje nas wszystkim po skończeniu szkół teologicznych, et cetera, et cetera. Nie! Jego rozwiązania są dużo, dużo prostsze, które są w zasięgu każdego z nas. To są Jego obietnice, ale tam w nich jesteśmy my zawarci, w tych Jego obietnicach On jest zawarty, ale też my jesteśmy zawarci. Jeśli nie odszyfrujemy tej obietnicy, nie wypełnimy swojej części, On nie będzie mógł wręcz zrobić swojej. Pomyślcie o tym, kochani, błogosławię Was i do usłyszenia w kolejnym komentarzu.